Chciałbym zaproponować całej polskiej lewicy okrągły stół, przy którym moglibyśmy zastanowić się bez żadnych warunków wstępnych, jak współdziałać i jak dojść do Kongresu Lewicy, o którym mówią rozmaite środowiska. Chciałbym też zaproponować ogłoszenie grubej kreski. Ona się odnosi do naszego wnętrza. W S L D jest masę prawdziwych i nieprawdziwych krzywd, złych wspomnień, fatalnych praktyk. Przestaliśmy być dla siebie przyjaciółmi. Często rozgrywki personalne stały się ważniejsze niż myślenie programowe i służenie Polsce. I powinniśmy dzisiaj powiedzieć tak. Wspomnienia z przeszłości, nawet najbardziej bolesne, muszą być mniej ważne niż konstruktywne myślenie o przyszłości. Przyszłość jest ważniejsza niż przeszłość. Ja sam jestem człowiekiem z wieloma bliznami. I świadomie czy nieświadomie zadawałem te blizny także innym. Powodowałem je. Prawdopodobnie nikt z nas nie jest bez grzechu. A jak ktoś jest, to niech pierwszy rzuci kamieniem. Ale ten stan nie może trwać w nieskończoność. To jest dobry moment, żeby zawołać wszystkich, którzy z różnych powodów od nas odchodzili. Jeżeli chcecie odejść, to zróbcie to teraz. Ale droga jest otwarta, przyjdźcie z powrotem i zacznijmy jeszcze jedną próbę.